Że tak powiem, my jako aktorzy, lalkarze z Teatru Baj Pomorski w Toruniu gramy dla Orkiestry Świątecznej Pomocy lalkami na scenie w żywym planie, a i czasami też gramy na instrumentach. Jesteśmy z wami.
Gracie też wielkimi emocjami, których nie brakuje na co dzień w tak pięknym teatrze lalek.
Ba, nawet są coraz większe z dnia na dzień. Czasami to się zdarza, ale one wygasną i będzie pięknie, kochani. Naprawdę o taką Polskę walczymy.
A dzisiaj przyglądamy się pięknej paradzie twojego statku kopernikańskiego.
Dzień dobry, wspieramy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Zapraszamy też do teatru, do Teatru Baj Pomorski w Toruniu, na ulicę Piernikarską, jakby mogło być inaczej. A nasz statek pochodzi ze spektaklu Kopernik Odkrywca, na który serdecznie zapraszamy, pewnie w jakimś cieplejszym czasie.